Witam Was w kolejnym podcaście. Dzisiaj o tym, czy medytacja może pomóc w łagodzeniu bólu. Medytacja, jak większość z nas wie, ma wiele potencjalnych korzyści zdrowotnych, zarówno fizycznych, jak i psychicznych. Jednak czy może nam pomóc również w łagodzeniu bólu? Wiele osób uważa, że praktykowanie medytacji pomaga im poprawić samopoczucie. Inni twierdzą, że pomaga im złagodzić stres, zmniejszyć lęk i poprawić samoświadomość. Wraz z poprawą zdrowia psychicznego medytacja może również wspierać nasze zdrowie fizyczne. Jeśli doświadczamy przewlekłego bólu i szukamy naturalnej ulgi, badania sugerują praktykowanie medytacji. A jeśli chcemy dodać medytację do naszej codziennej rutyny, jako formę samoopieki, dbania o siebie, możemy zacząć od tej praktyki uważności. Ale skoncentrujmy się na tym, jak medytacja może pomóc w przewlekłym bólu. Zgodnie z jedną z definicji, przewlekły ból to taki, który trwa dłużej niż 3 miesiące. Ten problem dotyczy milionów ludzi na świecie. Badania pokazują, że medytacja może pomóc złagodzić przewlekły ból, wspomagając uwalnianie endorfin, naturalnych środków przeciwbólowych. Badanie z 2008 roku, w które zaangażowanych było 24 ludzi praktykujących medytację transcendentalną przez wiele lat, wykazało, że mają oni znacznie niższą reakcję na ból niż grupa kontrolna. Inne, nowsze badanie z 2020 roku wykazało, że uczestnicy z przewlekłym bólem, którzy podjęli 8-tygodniowy kurs redukcji stresu oparty na uważności, doświadczyli zmniejszenia depresji i skutków konsekwencji bólu pod koniec tej dwumiesięcznej sesji. Medytacja zatem zwiększa naszą tolerancję na ból poprzez obniżenie poziomu kortyzolu, głównej przyczyny stanu zapalnego. Medytacja uważności może zatem być skutecznym leczeniem uzupełniającym. Z jakich rodzajów medytacji można korzystać, żeby sobie pomóc? Pierwszym z nich niech będzie medytacja uważności. To praktyka skupienia na oddechu i obserwowania wszelkich myśli i emocji, których doświadczamy w tym procesie. Ważne jest, aby pamiętać, że chociaż medytacja może pomóc lepiej radzić sobie z przewlekłym bólem, to nie jest przeznaczona do leczenia pierwotnej przyczyny bólu i nie zastąpi właściwej terapii.
Możemy praktykować skanowanie ciała. Nauczyciel i twórca formy terapii MBSR, czyli redukcji stresu opartej na uważności, zaleca wykonywanie następujących ćwiczeń uważności, skanowanie ciała codziennie przez 45 minut. Jak to działa? Pokrótce znajdujemy wygodną pozycję leżącą, zamykamy oczy, koncentrujemy uwagę na oddechu. Podczas wdechu i wydechu obserwujemy, jak brzuch podnosi się i opada. I zaczynamy powoli skanować swoje ciało. Możemy zacząć od lewej stopy. Zwracamy uwagę na to, jak się czujemy, czy odczuwamy ból w tym miejscu. Cały czas pamiętając o tym, by swobodnie i spokojnie oddychać, relaksować się. Obserwujemy myśli, które przychodzą i odchodzą. Zwracamy uwagę na każdy dyskomfort, który się pojawia. Kontynuujemy spokojny oddech. Jeśli odczuwamy dyskomfort, obserwujemy go i cały czas pomagamy swojemu ciału się zrelaksować. Nie chodzi tutaj o złagodzenie bólu w ten sposób, ale o obserwowanie go bez osądzania. I powoli przenosimy swoją uwagę z lewej stopy na lewą kostkę i tak dalej, i tak dalej. Powtarzamy cały czas, pamiętając o tym, żeby utrzymywać spokojny oddech. Inną formą medytacji jest skoncentrowanie tylko i wyłącznie na oddechu, na zmianie wzorców oddychania, tak żeby generować uczucie relaksu. Podobnie jak skanowanie ciała, możemy połączyć tą formę medytacji z medytacją uważności. Regularna medytacja może mieć pozytywny wpływ na wszystkie aspekty dobrego samopoczucia psychicznego i fizycznego. Mimo iż medytacja może pomóc nam poprawić koncentrację, zmniejszyć stres, wspomóc leczenie przewlekłego bólu, to nie jest ona podejściem uniwersalnym. Dzięki szerokiej gamie technik do przetestowania, że tak powiem, znalezienie praktyki, która jest odpowiednia dla Ciebie, może zająć trochę czasu.
Ale warto. Spośród licznych dostępnych w przestrzeni internetu aplikacji możesz wybrać medytacje prowadzone, podcasty, możesz wybrać filmy czy zajęcia online. Dobrą wiadomością jest to, że medytacja jest łatwo dostępna, przystępna i darmowa. Gdy już trochę poeksplorujesz i zawęzisz typ, który lubisz, możesz poszukać instruktora lub konkretnej serii medytacji, która spełnia Twoje potrzeby. Jeśli masz trudności z utrzymaniem koncentracji, nie przejmuj się. Spróbuj zacząć od kilku minut medytacji, dochodząc później do 10 lub więcej. Początkowo Twój umysł będzie błądził, ale utrzymanie koncentracji, mimo iż jest wyzwaniem, to przynosi naprawdę wymierne korzyści. Jeśli będziemy się jej trzymać, z czasem stanie się łatwiejsza. Im więcej, im częściej praktykujesz medytację uważności w swoim codziennym życiu, tym bardziej prawdopodobne jest, że stanie się to Twoim nawykiem, zdrowym nawykiem i wspomaganiem w terapii bólu. Jak można wytłumaczyć wpływ medytacji i uważności na przykład na ból głowy? Trudno byłoby wskazać, jakie dokładnie parametry bólu się zmieniają, jednak naukowcy postawili pewną hipotezę. Praktykowanie medytacji oraz uważności wpływa na regulację mechanizmu strachu i unikania bólu. Mówimy tu o mechanizmie dotyczącym bólu chronicznego, pleców czy migren. Polega on na unikaniu wszystkiego, co może wywoływać ból czy dyskomfort. Konsekwencją jest mniejsza aktywność fizyczna, jak również szereg zmian psychologicznych. Ludzie, którzy często mają katastroficzne wizje bólu i jego konsekwencji, w efekcie uciekają od czynników powodujących ból, co prowadzi do wyłączenia się z wielu czynności codziennego życia. Mechanizm unikania i ucieczki zwykle utrzymuje się dłużej niż sam ból głowy, pleców czy innych obszarów ciała. W mózgu chorego tworzy się swoista pętla strachu, z której potem ciężko wyjść. Zatem, czy praktykowanie medytacji jest w stanie zlikwidować ból lub go złagodzić? Praktyka mindfulness stoi niejako w kontrze do codziennego pędu i kompulsywnego korzystania z mediów i życia jako takiego. Pomaga jednak zatrzymać się i wziąć głębszy mentalny oddech. Z wykorzystania technik relaksacji, medytacji, uważności można wynieść wiele dobrego w różnych sferach naszej ludzkiej egzystencji. Z całą pewnością, jeśli nie usunie bólu z naszego doświadczenia całkowicie i bezpowrotnie, to jest w stanie wpłynąć na część obszarów naszego funkcjonowania i pomóc nam przywrócić zdrowy dystans, zdrowe samopoczucie, zwiększając odczucie szczęścia i kreatywności i pomóc nam wyjść ze schematu uniku i ucieczki.
Z uporem maniaka będę powtarzać, że warto próbować. Zatem dziękuję Wam dzisiaj serdecznie za to spotkanie i zapraszam na kolejne.